Witam Państwa w podcaście naGRYFani Klubu Sportowego AZS AWFiS Gdańsk. Ja nazywam się Krzysztof Gostomczyk i zapraszam do rozmowy z moim dzisiejszym gościem. Moim dzisiejszym gościem jest Dominik Buksak, przyszły olimpijczyk z Paryża w klasie 49er żeglarskiej. Cześć Dominik.
Cześć, cześć.
To zaczniemy z grubej rury od razu. Czy zdobycie kwalifikacji olimpijskiej to spełnienie Twoich marzeń? No bo już trochę lat uprawiasz żeglarstwo, a wreszcie udało Ci się zdobyć tę kwalifikację olimpijską.
No na pewno jest to spełnienie jednego z marzeń. Myślę, że każdy sportowiec te igrzyska traktuje w jakiś taki wyjątkowy sposób i wzięcie w nich udziału, no to na pewno jest spełnienie jakiegoś takiego nawet może dziecięcego marzenia.
Tam było trochę historii z tym powołaniem, z tą kwalifikacją. Do którego momentu tak naprawdę nie byliście pewni z Szymonem tej kwalifikacji olimpijskiej? No bo do jakiegoś czasu trwała zażarta walka, tak, w klasie 49er.
System kwalifikacji stworzony w tym roku, czy w tym czteroleciu był taki, że ostateczną decyzję co do wyboru reprezentantów podejmował właśnie Polski Związek Żeglarski. Więc tak naprawdę do ostatniego momentu, nawet w momencie, kiedy padało to zdanie zakończone naszymi nazwiskami, no to tak naprawdę w trakcie tego zdania nie wiedzieliśmy, czy to będziemy my, czy nie. Więc to, że na końcu tego zdania usłyszeliśmy swoje imiona i nazwiska, to na pewno była przede wszystkim ogromna ulga. Nie ukrywam, że ten moment był mega stresujący, bo no właściwie już nic nie było w naszych rękach. My już wcześniej zrobiliśmy tyle, ile potrafiliśmy i zupełnie nie od nas zależało, jakie decyzje zostaną podjęte. No ale na szczęście dla nas ta komisja PZZ-owska postanowiła, że to my zrobiliśmy najwięcej, żeby na te igrzyska pojechać i to my zostaliśmy nominowani.
Też od jakiegoś czasu trenujecie na akwenie olimpijskim, z tego co wiem. Byliście na jakimś zgrupowaniu, wcześniej już na pewno też znaliście ten akwen, bo on nie jest w Paryżu, tylko w Marsylii, tak? Bo tam jest okazja, żeby rozegrać regaty olimpijskie. Czym on się charakteryzuje, ten akwen olimpijski, i czy on preferuje wasz styl pływania, czy raczej są dużo więksi faworyci na świecie?
Tak jak mówisz, byliśmy już teraz na dwóch zgrupowaniach ostatnio i też w poprzednich latach przynajmniej raz w roku jeździliśmy do Marsylii, żeby potrenować, żeby trochę się z tym akwenem zaznajomić. To jest taki akwen, który jest bardzo nieprzewidywalny, w tym sensie, że możemy się spodziewać zupełnie skrajnie różnych warunków, od bardzo słabego wiatru po bardzo silny wiatr, od płaskiej wody po dużą falę, od stałego wiatru po wiatr zmienny, więc zupełnie nie wiadomo, czego się spodziewać i myślę, że to sprawia, że no to jest taki akwen, który premiuje po prostu wszechstronność, bo może się oczywiście zdarzyć tak, że przez kilka dni igrzysk akurat będziemy mieli te same warunki, ale może się też zdarzyć tak, że przez 5 dni igrzysk każdego dnia będziemy mieli co innego i w takich warunkach trzeba będzie sobie po prostu dobrze radzić, czyli właściwie w każdych warunkach. Jeśli chodzi o faworytów, no to myślę, że po prostu to, że my nie mamy medali Mistrzostw Świata na swoim koncie, to z automatu nas z takiego grona ścisłych faworytów wyklucza, bo będziemy tam rywalizować z ludźmi, którzy mają już i medale olimpijskie i po kilka medali Mistrzostw Świata. Z tym, że wiadomo, no to jest sport i może się zdarzyć wszystko. My z każdą z tych załóg, którą powiedzmy, że sam uznałbym za faworytów, zdarzało nam się wygrywać regaty, więc kto wie, co się wydarzy, ale na pewno to oni są faworytami.
No i niedawno była okazja, że mierzyłeś się z najlepszymi w Europie, tak? Na Mistrzostwach Europy srebrny medal w listopadzie, teraz ostatnio we Francji, wydaje mi się, tak? Srebrny medal Pucharu Świata, więc no jesteście gdzieś tam w tej szerokiej czołówce światowej na pewno.
Tak. Dokładnie.
My będziemy na pewno trzymać kciuki, ale teraz jeszcze właśnie o tych twoich wynikach, bo ty razem z Szymonem Wierzbickim pływacie już wiele lat. Który medal był dla was najcenniejszy? Czy ten z Mistrzostw Europy pierwszy w Gdyni, czy może teraz te ostatnie, które spowodowały pewnie też po części kwalifikację olimpijską? Jak uważasz?
Znaczy, wydaje mi się, że taki najbardziej emocjonalnie duże przeżycie, największe to było, jak zdobyliśmy medal w Gdyni w 2018 roku na Mistrzostwach Europy. To był po pierwsze pierwszy nasz medal mistrzowskiej imprezy międzynarodowej. No i też to, że to było w domu właściwie u siebie, że na zakończeniu byli nasze rodziny, nasi znajomi, to było coś takiego wyjątkowego. Więc to wydaje mi się, że był taki najbardziej emocjonalnie ważny moment kariery. A jeśli chodzi o... No ciężko jest chyba wskazać tak jednoznacznie, który jest najważniejszy tak sportowo, ale no, te najświeższe wyniki, no to rzeczywiście one zdecydowały o tym, że jedziemy na igrzyska i że możemy te nasze marzenia spełniać. Także wydaje mi się, że to no są to ważne medale te ostatnie.
A jak długo pływacie z Szymonem w załodze?
Od końca 2015 roku.
No to już szmat czasu, tak? Prawie 9 lat mamy, no 8,5 roku. No i wreszcie docieracie na Igrzyska Olimpijskie, tak? Czy nie macie tak, że jak w każdym takim dobrym duecie nie chce wam się do siebie odzywać, czy po prostu zawsze jesteście zgraną paką?
Nie, no jest raczej tak jak powiedziałeś, czyli że są momenty, kiedy przez to, że my tyle czasu spędzamy ze sobą i też ten nasz kontakt odbywa się w takich stresujących warunkach, tak, rywalizacji sportowej, dużego napięcia, emocji i to wszystko na pewno nie ułatwia tej relacji. Więc są oczywiście momenty, kiedy już nie chcemy się do siebie odzywać, po prostu każdy woli pójść gdzieś w swoją stronę, odpocząć i od żeglarstwa, i od siebie nawzajem, ale myślę, że naszą siłą jest to, że przez te wszystkie właśnie lata wspólnego pływania, mimo tych wszystkich trudnych chwil zawsze byliśmy w stanie, mimo czasem bardzo dużych emocji, ostatecznie usiąść, porozmawiać, ustalić jakieś ważne dla nas rzeczy, jakieś warunki funkcjonowania i tak dalej. Jak widać, <laughs> trwamy w tej załodze i no, wyniki mamy tak naprawdę coraz lepsze, więc wydaje mi się, że tak jak w każdym normalnym ludzkim jakimś takim partnerstwie emocje i konflikty są nieuniknione, ale ważne jest, myślę, to, co się zrobi po takiej stresowej, konfliktowej sytuacji.
No to powiedz mi jeszcze, kto ma ciężej na takiej łódce? Czy sternik ma cięższą robotę, czy załogant? No bo każdy charakteryzuje się swoimi zadaniami, tak? I jak to z twojej perspektywy wygląda?
No wydaje mi się, że fizycznie dużo cięższą robotę robi załogant. Jest to taka mocno wymagająca rola. Sternik, myślę, że największym wyzwaniem dla sterników jest odpowiedzialność. Myślę, że ja jako sternik czuję na sobie taką odpowiedzialność po prostu za wynik i za to, że moje decyzje przekładają się nie tylko na moje wyniki, ale też właśnie Szymona i naszego całego zespołu. I
Czy duży wpływ na wynik załogi ma przygotowanie mentalne? No bo wiadomo, że sternik bardziej taktycznie musi działać, załogant fizycznie, no ale mentalnie musicie być razem nastawieni pewnie na jeden cel.
no zdecydowanie żeglarstwo jest akurat takim fajnym sportem, że myślę, że na ostateczny wynik sportowy przekłada się suma bardzo wielu różnych czynników. Czyli ja tak sobie często to porównuję do gry RPG, że nie wystarczy w jednej rubryce, nie wiem, siła, tam zmaksować wynik i po prostu dzięki temu jest się najlepszym, tylko po prostu liczy się suma tych wszystkich umiejętności i cech. No i na pewno umiejętności mentalne to jest bardzo ważny element, bardzo duży. My współpracujemy z psychologiem Danielem Krokoszem już od kilku lat razem. No staramy się o ten element zadbać w najlepszy możliwy sposób i myślę, że jest to no tak w sporcie na najwyższym poziomie jest to jeden z kluczowych elementów.
No to jak już wchodzimy w przygotowanie mentalne, współpracę z psychologiem, to na pewno określony też jest cel tego wyjazdu na igrzyska. Czy chcesz zdradzić, z jakim celem jedziecie do Francji, czy raczej zachowujecie to dla siebie?
Nie, mówiąc szczerze, my nie mamy jakiegoś takiego stricte celu wynikowego. Tak jak mówiłem, myślę, że nie jesteśmy, ani sami się nie czujemy, ani myślę, że nie jesteśmy też rozpatrywani przez naszych rywali jako główni faworyci. Tymi właśnie faworytami są ci, którzy mają moim zdaniem medale Mistrzostw Świata i Igrzysk Olimpijskich. Natomiast no, jakoś jedziemy tak chyba ze spokojną głową. No nie ma jakiegoś takiego, nie mam w głowie czegoś takiego, że jak będę piąty, to będzie super, a jak szósty, to już nie super, albo tylko medal, albo tylko coś tam. Po prostu no, pojedziemy, staramy się przygotować możliwie najlepiej do tych regat, jak zresztą do każdych innych. Damy się wszystko i co to da, to czas pokaże. No, tak jak mówiłem wcześniej, pokazywaliśmy, że jesteśmy w stanie wygrywać regaty, wygrywać ważne regaty typu Puchar Świata, ale no, w Mistrzostwach Świata medalu nie zdobyliśmy, więc myślę, że no, trzeba patrzeć na to realnie i po prostu jedynie po prostu to, co możemy robić, to trenować, przygotowywać się i potem wystartować.
Czyli rola czarnego konia dla was na tych igrzyskach.
No kto wie, czy rola czarnego konia, czy czerwonej latarni, to <laughs> tylko czas pokaże. W każdym razie, no tak jak mówię, no my możemy robić tylko to, co do nas należy, wykonywać najlepiej nasze zadania i sport ma też to do siebie, że nawet, no u nas akurat nie jest to takie mierzalne, ale nie wiem, w lekkiej atletyce to, że pobijesz rekord życiowy, który, nie wiem, rok temu jeszcze dałby ci złoty medal Mistrzostw Świata, wcale nie gwarantuje tego, że jeśli w tym roku pobiegniesz czy rzucisz na odpowiednią odległość, to być może rywale rzucą jeszcze dalej, pobiegną jeszcze szybciej. Więc u nas, mówię, nie jest to aż tak mierzalne, ale też oczywiście jest to możliwe, że mimo wspaniałej formy i wszystkiego, samych dobrych decyzji, to ktoś może być jednak o ten kroczek przed nami, to trzeba się z tym po prostu godzić.
Myślę, że jeden z czynników sukcesu w żeglarstwie to jest też sprzęt. Czy wy płyniecie w Marsylii na sprawdzonym sprzęcie, czy też będziecie coś jakoś chcieli zaskoczyć swoich rywali?
Będziemy używali łódki, na której pływamy już od stycznia. Jeśli chodzi o kadłub, to i maszt zresztą tak samo. To są sprawdzone rzeczy, które znamy, wiemy po prostu, jak one działają i jesteśmy z nich zadowoleni. Jeśli chodzi o żagle, to w ostatnich tygodniach robiliśmy właśnie w Marsylii dużo testów nowych żagli i wydaje mi się, że jesteśmy już bardzo bliscy decyzji, na których żaglach ostatecznie wystartujemy. Także akurat to jest taka rzecz, która mnie bardzo cieszy, że do tych igrzysk zostało jeszcze trochę czasu, ale już powoli, no mówię, no jesteśmy bardzo bliscy tych ostatecznych decyzji sprzętowych i to daje nam Takie poczucie, że jest po prostu spokojnie, że nie jest dzień przed igrzyskami, a my dalej nie wiemy, co zrobić, tylko już z większym wyprzedzeniem mamy ten sprzęt wyselekcjonowany i możemy skupiać się na innych elementach.
Kiedy macie dokładnie start?
28 lipca.
28 ruszacie, 5 dni regat, tak? Od piątego dnia wyścigi.
4 dni wyścigów flotowych, po 3 wyścigi dziennie, czyli w sumie 12 wyścigów i piątego dnia jest medal race.
Mhm. Okej, czyli tak naprawdę na początku sierpnia będziemy wiedzieli, czy już się udało, czy jeszcze nie. To jeszcze trochę o tym temacie igrzysk, stricte igrzysk. Wy będziecie pewnie zakwaterowani w jakiejś małej wiosce olimpijskiej przy Marsylii, tak? Jako żeglarze, a innych dyscyplin pewnie w pobliżu też nie będzie, więc nie będziecie czuli może aż tak tego klimatu wioski olimpijskiej, tego olimpizmu, tych różnych dyscyplin, mieszania się kultur. Czy będzie jeszcze chwila na to, żeby zobaczyć jakieś inne dyscypliny?
Chwila na to będzie po igrzyskach, bo my zaczynamy dzień po rozpoczęciu igrzysk, zaczynają się nasze wyścigi i kończymy dosyć wcześnie, bo tam jeszcze zostaje chyba kolejne 9 czy ileś dni do zakończenia całych igrzysk. Więc wtedy po igrzyskach, znaczy po naszych wyścigach możemy się przenieść do Paryża, do głównej wioski i tam raz, że właśnie obcować z tą atmosferą olimpizmu i mieszania się kultur, ale też po prostu pójść na stadion lekkoatletyczny, na nie wiem, boisko piłkarskie i w roli kibica doświadczać igrzysk.
No to jest super sprawa, tak, że co 4 lata mamy to święto sportowe i myślę, że można ci pozazdrościć tego, że będziesz uczestnikiem, po pierwsze, a po drugie, że będziesz mógł dotknąć tego prawdziwego olimpizmu. Ale czego ci jeszcze życzyć przed igrzyskami? Bo na przykład w naszym podcaście też mamy florecistę Michała Siesa, u nich się mówi połamania klink, to u was co, połamania żagla czy steru?
Nie, właśnie lepiej, żeby się nic nie połamało, więc możecie nam życzyć, żebyśmy my i nasz sprzęt w jednym kawałku dotrwali do zakończenia, do przecięcia linii medal race'u, linii mety na medal race'ie.
To życzymy ci, żeby cały sprzęt i załoga w jednym kawałku też dotarła do mety i żebyście byli zadowoleni po Paryżu, czy w waszym przypadku bardziej Marsylii. Z całym klubem sportowym AZS AWFiS Gdańsk trzymamy kciuki i pozdrowienia.
Dzięki wielkie.